Jak? Nie, nie ruszaj na
To na naszej klasie będą.
Niech żyje nam górniczy stan, bo przed nami dzienne światło kryje, to za ojczyzny trudem jest nam dać. Robi z podziemnych czarnych światów, każdy chętnie poda swą dłoń. Mocy nowi z podziemnych czarnych światów, każdy chętnie poda swą dłoń. Niech żyje nam górniczy stan.
Tak szczególnym dla wszystkich górników witam serdecznie dostojnych gości. Witam zarząd K G H M Polska Miedź S A, Stare Strzechy i Gwarków Zagłębia Miedziowego. Witam serdecznie mieszkańców Lubina i innych miast naszego miedziowego regionu. Aplauz! Moi drodzy, zgromadziliśmy się tutaj zgodnie z prastarą górniczą tradycją, by przypomnieć gwarecki obyczaj przyjmowania młodych adeptów sztuki górniczej do górniczego stanu. Po złożeniu przysięgi i przeskoczeniu skóry, która w dawnych czasach była elementem ubioru górnika, młodzieńcy pragnący wstąpić w szeregi braci górniczej byli pasowani na górników. Proszę starszego Kopackiego o przeprowadzenie tej ceremonii.